Dzień dobry, dzień dobry moi mili, tutaj Paweł z ogrodu. Pozdrawiam Was serdecznie. Chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji nadchodzącego nowego roku. Dzisiaj żegnamy stary rok, jutro witamy się w nowym. Oby było spokojnie, oby było zdrowo, oby było na bogato. Tego sobie wszyscy życzymy. Trzymajcie się, a ja Was zapraszam na spacer taki króciutki po moich ciemiernikach. Siema.
押上行きが参ります。白線の内側でお待ちください。電車とホームの間に広く空いているところがありますので、足元にご注意ください。